Reagują na dotyk. No i wyglądają jak z Awatara, no są przesuper. Jak pokażesz dziecku, to po prostu oszaleje. Zobaczcie, chciałbym wam pokazać Sleepy Plant, czyli roślinkę rodem z Awatara, która ma kwiaty wyglądające jak kwiaty Eywy. I dlaczego ta roślina jest tak niesamowita? Nazywa się śpiącą rośliną, ponieważ za każdym razem jak dotkniemy część rośliny, to ona od razu się zamyka i chowa. Więc to wygląda, jakby zasypiała. AWA z Awatara. Super roślinka. Jak znajdziecie w dżungli, to spróbujcie. Niezła zabawa. System obronny. No ale zobaczcie, no w tej samej sekundzie, kiedy dotykam roślinkę, to ona się chowa. Cała. A później, dosłownie po 2 minutach z powrotem się otwiera. No i co, teraz ktoś mi powie, że roślinki nie żyją? Nie czują? No bo generalnie ja akurat nie wiem, jak to wytłumaczyć. Roślina reaguje na dotyk.
What are they?
Seeds of the sacred tree. Very pure spirits.
Cześć, witam Was na pięknej, słonecznej plaży. Słuchajcie, ostatni odcinek obejrzało bez naszej promocji na Facebooku aż 95 osób. Co to znaczy? To znaczy, że nikt z Was nie udostępnia naszych filmów. My też nie udostępniliśmy. Słuchajcie, film akurat nie był zbyt ambitny, ale musicie wybaczyć, ponieważ to, co tutaj się dzieje, to idealna pogoda, wiatr praktycznie codziennie, a to znaczy, że my nie mamy czasu po prostu składać dla Was jakichś takich ciekawych treści. Hej, witam Was w niedzielę. W końcu przestało wiać. Zwinęliśmy kajty i mamy chwilkę na to, żeby nagrać dla Was ten niedzielny odcinek, więc generalnie na gorąco wrzucimy go do internetu. Ostatnie 2 tygodnie cały czas wiało, więc byliśmy na wodzie i dlatego też wrzuciłem taki krótki odcinek w zeszłym tygodniu, za co sorry, wiem, że nie był ambitny i nie nadawał się na udostępnianie. I co? Króciutko sobie opowiemy o tym, co się będzie działo teraz na naszym kanale. Najprawdopodobniej za tydzień nic się nie pojawi, za 2 tygodnie może też się nic nie pojawić, ponieważ jesteśmy mega, mega zapracowani. Ja jestem na wodzie, szkole, pływam, a w wolnym czasie załatwiam sprawy organizacyjne. Wiadomo, że high season jest już za pasem i za chwilkę wszyscy będziemy przylatywać do Tajlandii, więc my się musimy jako, no tutaj powiedzmy, hosty Przygotować na Was przyjazd. Musimy wszystko podopinać, dodatkowo jeszcze różne sprawy inwestycyjne. Pojutrze lecimy do Bangkoku, z Bangkoku też ponagrywam fajne filmy, tylko nie wiem, kiedy je poskładamy. Ale mi wiatr zwiewa włosy. I słuchajcie, kolejna sprawa, co robimy w wolnym czasie, tak? Dlatego chcę nagrać ten film jednym tchem, bo nie mam czasu ich poskładać. Jak tylko pojadę do domu, to będę zajęty. Przede wszystkim odpisujemy Wam, dostajemy tysiące pytań, co, gdzie, jak i po co, które się dublują, które, no ja wiem, że z lenistwa czasem się człowiekowi nie chce obejrzeć wszystkich filmów i łatwiej jest zapytać, więc jak już musicie pytać, to pytajcie pod filmem. Ja odpiszę raz, kolejna osoba sobie przeczyta i nie będzie nam zadawać kolejnego pytania. A naprawdę to zajmuje dużo czasu, więc pływanie, szkolenie, biznesy, dodatkowo wasze pytania, no i jeszcze dziecko. Więc jest naprawdę ciężko i nie ogarniam składania tych wszystkich filmów, a mam siebie za delikatnego perfekcjonistę, więc chciałbym, żeby one wychodziły jakkolwiek zjadliwie. Dodatkowo naprawdę masa osób do nas się odzywa a propos tego sandboxu, a propos reguł, więc teraz szybciutko je przypomnę, że można przyjechać już na 7 dni kwarantanny, tylko 7 dni kwarantanny, bądź na programy sandboxowe. Jeżeli nie chcemy spędzać kwarantanny, to lecimy do specjalnego hotelu, który jest droższy, trzeba być zaszczepionym, ale o tym było już w innych odcinkach, więc można się cofnąć do tyłu. I ja bym chciał też zauważyć, że jesteśmy bardzo wdzięczni, że tyle osób nam zaufało i tyle osób pyta i się odzywa. Tylko fajnie by było, gdyby chociaż jedna z tych osób zadała nam jedno pytanie. Jak wspomóc nasz kanał? No niestety, naprawdę z tych całych setek już osób jeszcze nikt nie zapytał, jak wspomóc nasz kanał, czy mamy czas w ogóle z nimi porozmawiać i w ogóle. No ale nic, tak niestety bywa. Myślę, że to tyle, a jeżeli ciekawi Was, co będzie w następnych odcinkach, to tutaj mała zapowiedź. Więc myślę, że będzie warto subskrybować ten kanał, oglądać ten kanał, ponieważ będzie się działo naprawdę, naprawdę dużo. Będzie bardzo egzotycznie, będzie bardzo luksusowo. No i słuchajcie, no Hollywood, produkcja Hollywood, będziemy mogli zobaczyć, jak to wszystko się po prostu robi, tak? Trzymajcie kciuki za mnie, ponieważ ja jestem jakby debiutantem, będę pomagał organizować, będę pomagać znajdywać lokacje. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Gdy Michu robił zrzutki, no to ja się dokładałem i wiedziałem, że mu nie brakuje. Po prostu z czystej wdzięczności. Prawda?
So don't give it up.